Spina z Denisem Załęckim. A tu już jak ktoś to oglądał, to wie, o co poszło, bo po prostu mi rodziców obraził. I nie dojechał na przysłowiową solówkę ze mną.
Witam serdecznie, jestem Andrzej, jesteśmy na gali Prime Show MMA 13, a ze mną Oskar Czop. Witam cię serdecznie.
Cześć.
Oskar, co cię sprowadza na galę?
Wiesz co? Ogólnie na poprzedniej gali byłem na Łubinowej. Marcin zaprosił mój menadżer. 4 lata mnie prosił o to, żebym poszedł w te freak fighty, bo tak się poznaliśmy przez przypadek z tej miejscowości, w której mieszkam. Jeszcze byłem atekiem, to mówię nie, bo to ja nie chcę z pracy wylecieć, to tamto, sram, to teraz jestem w wojsku. No i w sumie namówił mnie po tym, jak wyszła spina z Denisem Załęckim. A tu już jak ktoś to oglądał, to wie, o co poszło, bo po prostu mi rodziców obraził. I nie dojechał na przysłowiową solówkę ze mną. Ale tłumacząc to, ja widzę, jaką patologię robi.
Czyli poczekaj, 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 Oskar. Czy ty byłeś umówiony na solówkę z Denisem, na którą Denis charakterniak nie przyjechał?
Tak. Nie dojechał. Nie, nie przyjechał ten charakterniak. Zablokował mnie na Instagramie, tak? Miał przyjechać, obraził mi rodziców, mówi dawaj, przyjedź do Bielawy. Mówię, nie przyjeżdżaj mi do moich rodziców, bo akurat mam taką sytuację, że wylądowałem wtedy u rodziców, bo się z byłą rozstałem, która mnie ograbiła, ale mniejsza o to. Przyjedziesz do Bielawy, ja mam schorowanych rodziców, zapytaj się Oskara, masz mój numer, spotkamy się na parkingu, będziemy się tłuc. Co powiedział u szalonego reportera? Że ja go podam o 500 koła odszkodowania. Chłopie, mam w dupie te twoje siano, które masz kurwa z nierządu i nie szanujesz swojej partnerki i zarabiasz na dupie swojej partnerki, tak?
No dobra, czyli skoro on się boi solówki, no bo tak wychodzi na...
Wiesz co,
No to poczekaj, poczekaj, Oskar. Czyli wychodzi na to, że jednak się ten Denis tej solówki boi, obawia się, że go gdzieś tam podasz do sądu, to ja uważam, że fajnie by było zrobić taką walkę w jednej z federacji.
tylko ja na przykład jak z włodarzami rozmawiałem przez Martina, mojego menadżera, ja mówię tak, ja jego umiejętności stójkowe szanuję, warunki fizyczne, jest dobrym sportowcem w tym i jedyne, do czego ja dążę do walki w MMA, bo też są gabaryty fizyczne, jestem 30 kg lżejszy od niego, ale ja potrafiłem przyjechać na zawody w jiu-jitsu ogólnopolskie, opierdolić kategorię Open. I większe chłopy były ode mnie, bo mam brązowy pas w jiu-jitsu brazylijskim. Jeździłem na obozy do Mariusza Linkę, z berserkerami trenowałem. Jeszcze jak były obozy w Wałczu, też tam jeździłem. To i tam 15 lat w tym siedzę. Ja mówię, ze względu na to, że ja jestem stricte parterowcem, ale że byłem atekiem i gdzieś tam przez selekcję się poniszczyłem troszeczkę, kolana, kręgosłup rozwalony, to poszedłem sobie w stójkę. I teraz mam super trenera Janusza Guleja, którego serdecznie pozdrawiam. I mnie przekształcił w ciągu roku. No zrobił ze mnie naprawdę maszynę. Ja się bałem bić w stójce, ja mówię otwarcie. Ja na Almach to się biłem jak cipa, na walkach zawodowych się biłem jak cipa i mówię to otwarcie.
Czyli co? No to wtedy wychodzi na to, że Denis może nie tyle się obawia ciebie, tylko bardziej tego twojego parteru.
No bo wiadomo, walka, solówka, walki zasady uliczne, no to tam się dzieje wszystko.
Myślę, że... Myślę, wiesz co, według mnie on się boi tego, że może dostać w pierdzie od no-name'a i bańka pryśnie. Tym bardziej z Hallmannem się bił, ja z Piotrkiem rozmawiałem, Piotruś, bo się z Piotrkiem znam 10 lat, nie?
No.
I Piotruś, fajnie wszystko, tak, my, słuchaj, w ogóle sytuacja taka, ja byłem jego wielkim fanem, przyjąłem się do psiarni, tylko mnie zrobili w chuja, bo od razu chciałem być atakiem, a musiałem w 3 lata w patrolu przelatać, Jezu, masakra wtedy była, nie?
Robiliście razem?
W chuja mnie zrobili, nie polecam nikomu, idźcie do wojska od razu, nie? O wojsku teraz robię, ja też jestem zawieszony, ale mniejsza o to. <laughs> To jest temat rzeka, nie?
Ja jestem emerytem. Ja ci powiem tak, ja jestem emerytem, ja już temat munduru przerobiłem, jestem emerytem.
Temat rzeka, nie? To jest, nie, to jest, ale to jest tak zbetonowiałe wszystko, ale dziękuję. No i stoję tam, apel taki kompanijny był, Hallmann. Ja słyszę Hallmann, mówię, który? Patrzę, zapierdala Piotrek Hallmann. No ja mówię, czy ja się czegoś nałykałem? Gościu, na którego walki wstawałem, wiesz, w nocy oglądałem, tak, bo był wzorem do naśladowania.
W nocy tak, no tak.
Z Piotrkiem 8 miesięcy na macie w Słupsku przerobiliśmy. Jest mega kotem.
Fajny chłop.
Tylko Piotruś jest fajny, bo on jest spokojny, ma dużo pokory.
Tak.
Według mnie, sorry Piotruś, możesz się obrazić, nie ma tego ciętego języka. Wiesz, on jest tak, tak, ale on jest normalny, nie?
Nie no, już teraz trochę ma, trochę go służba zepsuła.
Tak. Znaczy, wiesz co? Ja go znam, on się nie zmienia od lat. On jest normalnie fajny, ten, ale zrobili mu, wiesz co, jak ja się dowiedziałem, co mu odwalili w tym BOA, tym bardziej w BOA takie ameby przyjmują.
No zrobili mu świst, tak.
Tak naprawdę to jest papy, tak jak ja byłem atekiem we Wrocławiu, to robią robotę. BOA się szkoli, ja chuja potrafię, że tak brzydko powiem, przepraszam, że przeklinam, widzowie, przepraszam, nie powinienem. I oni gówno robią, nie? Ja się roboty nauczyłem na realizacjach, bo często, gęsto było tak, że było mało osób, raz mnie wzięli jako breachera, czyli ciężkiego do wypierdzielania drzwi, się sprawdziłem już na każdej robocie, byłem ciężkim. I tam się uczysz roboty, tam się uodparniasz na selekcji, odparniasz na stres, to tamto. A oni się dowiedzieli, ci instruktorzy, on w UFC walczył, zamiast to kurwa wykorzystać ten potencjał do reprezentacji, bo wierać, wiesz, że on się piął w górę, to go stłamsili.
Tak. Tak.
Szczerze? Ja, tak, to nie, to jest masakra.
Wrzucili go do psów.
Ja ci powiem tak, ja też miałem na przykład propozycję od Franca z Warszawy, z Cebosiu, z piątki, żeby iść na przykrywkę, żeby być przykrywkowcem. Wiesz, czym się przykrywkowcem zajmują?
No, no.
Wpierdałem się w struktury grupy przestępczej i tak dalej. Szczerze, ja mam wyjebane, bo ja mam lustro w domu, ja nie mógł się patrzeć w lustro. I to było tak, że ja i tak bym się sprzedał, bo nie, ja nie lubię takich rzeczy, nie lubię takich ludzi, co nagrywają, to nie, ja taki nie jestem i ci, co mnie znają, najbliżsi wiedzą, że taki jestem, ja powiedziałem nie. A miałbym, szczerze, jak pączek w maśle, bo wiesz, jaki oni mają budżet. Ja powiedziałem nie, pierdolę to. No i koniec końców małolata mnie urządziła. To nie jest, też w poprzednim wywiadzie tam mówiłem dla Fight Sportu, że Półtora roku temu była taka sytuacja, że no, małolata, z którą byłem 3 miesiące, zaprzepaściła się na ciężkiej pracy, oskarżyła mi po pobicie, ja się otwarcie tego przyznaję. Miałem 8 zarzutów, tak, handel, sutenerka, to tamto sram, to pozbijali mi to wszystko. Też na przykład tu mam sytuację taką z lokalnymi fawelasami z Oleśnicy, bo mam kobietę z Oleśnicy. Jednemu nie pasuje, że z nią jestem, bo nie potrafi się pogodzić z rozstaniem, tak, Jokerku pozdrawiam. Że coś mi zarzucają. Nie, ja jestem taki, że serio? Jestem zawieszony w wojsku, dowódca na mnie zagiął parola, a jak mnie wtedy zawinęli, bo mnie wyjęli na granicznej z auta, Wiwka mnie wyjęła, 3 dni mnie stłamsili zimą, kurwa, mi napierdalali z zewnątrz, nadmuch, wiesz, śtelepałem jak gówno w przeręblu, że tak powiem. Miałem wielokrotnie, co 3-4 godziny przychodzili, podpisz kwita, żeby pół Wrocławia wyjebać. Ja mówię, nie. Ja mam wyjebane, wolę być biedny niż być frajerem. I tyle. I na przykład to mnie boli, że niektórzy nie rozumieją tego. Na przykład dużo ludzi takich, co troszeczkę tym bardziej żyje i dużo lat gdzieś tam przycięło w tym kryminale, takiej świętej pamięci mój trener, który mnie ukształtował, Robert Lubuch, oni rozumieją pewne rzeczy, że najpierw poznaj człowieka, a później się wypowiadaj. A ci, co gdzieś tam najwięcej za uszami mają, to wiesz jak jest?
Ja wiem.
No, ale to mniejsza o to. No i koniec końców ja odbijam od tego wszystkiego, mi się nie chce nikomu już udowadniać, jaki jestem, ci, co mnie znają, to najbliższe grono, to wie, jaką osobą jestem i tyle, nie?
Dobra, czy poza Denisem Załęckim jest ktoś jeszcze, z kim chciałbyś się zmierzyć tutaj w tych federacjach freakowych?
Szczerze? Martin chciał, żebym się bił z Arkiem Tańculą, z Arkiem bardzo dobrze się znamy. <laughs> Areczku pozdrawiam. Widzimy się na afterze.
Właśnie waleczka jest.
Tak? Właśnie oglądam tutaj.
Tak.
Arek.
Arkadiusz do parteru chyba wziął Tazego.
Arek z dołu leży.
No z dołu, no.
Ja Arkowi mówiłem, że jak coś do tego Taziego, on mogę z Tazim się bić, ale w MMA.
Powiem ci, że kurde, głębokie wody. Myślisz, że...
Nie.
Ale poczekaj, myślisz, że ten debiut takiej federacji freakowej gdzieś tam
Ja chcę na grubo. Znaczy powiem tak, ja sobie zawsze, tak, nie, ja sobie poprzeczkę zawsze wysoko stawiałem.
albo grubo, albo wcale.
Dlaczego? Ze względu na to, że wtedy dam z siebie 100% na przygotowaniach, tak, dam z siebie 100% w przygotowaniach, poświęcę się w 100%.
Chodź troszeczkę do mnie.
Ja na przykład tak, jeżeli chodzi o pracę taką normalną, wiesz, na przykład jak u moich rodziców, bo oni mają ogrodnictwo, pracę fizyczną, ja jestem leserem, przyznaję się, ale jeżeli chodzi o pracę na macie, jest walka, jest, ja muszę mieć cel, marchewkę, nie?
No. To jesteś
To robię 2 treningi dziennie, zapierdalam, nie? To nie chodzi o to, tak, no teraz ja się przyznaję, tak, jestem na sterydach, jestem na bombie, bo musiałem wrócić, ja tego nie ukrywam.
<laughs> jakiś szczery chłopak.
Wiesz, ale gdzieś tam 27, sorry, nie, 25 lat byłem czysty i zarzucali, że biorę sterydy. Ale żeby się dostać do ateków i żeby być, wiesz, komandosem, żeby przejść selekcję, musiałem wejść na bombę, ale jak już raz wejdziesz na bombę, to się nie chce z nich schodzić, nie?
No i o to chodzi. Ale ja mówię otwarcie o tym.
No i dobrze, no bo wiesz, bo mówiąc teraz otwarcie o takich rzeczach, to na konferencjach nikt ci tego nie wyciągnie, bo ty już to przerobiłeś, ty się do tego przyznałeś.
Wiesz. Tak, to jest, wiesz, ja jestem szczery, ja mówię jak jest i nikt mi nic nie zarzuci. I to większość boli.
No to zdecydowanie tak.
Bo niektórzy się boją pewnych rzeczy, mają sekrety, to tam, Jezu, co ludzie powiedzą. Ja mam w dupie, co ludzie powiedzą. Co oni mi dają na chleb? No nie.
No nie. A powiedz mi, a nie obawiasz się tych konferencji, tego wszystkiego, że pomimo tego, że nie powinno się wchodzić na rodzinę, oni tak gdzieś to cały czas ten temat rodziny wraca, ciągną, wciągają w te konflikty rodziny. Ja uważam, że to jest słabe. Cokolwiek, ktokolwiek tego nie robi, to jest bardzo słabe zachowanie.
To jest bardzo słabe. To jest bardzo słabe. Powiem ci tak, nie to, że kogoś ostrzegam czy coś, ale jeżeli ktoś by wjechał na temat moich rodziców, którzy mi w życiu dali dużo i dzięki nim jestem tu, gdzie jestem, tak dużo osiągnąłem w życiu, tak, na przykład zawodowym, to być specjalcem jest tylko 300 kontrterrorystów w Polsce, że się dostać, to jest przejebany przesiew, tak? Okej, zaprzepaściłem swoją szansę, wyszło jak wyszło, złą kobietę poznałem. Bywa. Ale to mi dużo dało i sportowo, i byłem stypendystą, dużo mi dali takiego motoru napędowego. Jak ktoś mi będzie ubliżał na temat moich rodziców, którzy moja mama, na przykład moja mama i mój tato są po zawale, są po 60, bo ja byłem wpadką, ostatni, czwarte dziecko, wiesz. Tato się nie zabezpieczył, przepraszam, ale wiesz, jak mi ktoś będzie ubliżał, tak jak Denis, ja nie mam skrupułów. Po mnie możesz cisnąć, po moich rodzicach nie. Rodzina to jest świętość.
No dobra, to czego ci, Oskar, życzyć?
No.
Denisa. Życzę ci Denisa, walki z Denisem, żeby...
Wiesz co, powiem ci tak, czemu możesz życzyć? Fajnych, clickbaitowych, kasowych walk, żeby się odkuć, pójść w swoje i tyle. I tak, hejterzy, przyszedłem tu dla hajsu, bo już sportowo się biłem za medale, jeździłem na Almę, jeszcze płaciłem za to, że dostałem medal i kurwa ochraniacze na piszczele za 20 zł, a płaciłem stówę startowego. Sorry.
No taki jest sport zawodowy, no.
Tak, szczery jestem do bólu, nie?
Nie, no ale tak jest w sporcie.
A, i trzeba być szczery.
Tu nie tylko ty to mówisz tak o tym otwarcie.
Ze mną, sorry, ci przerywam, ale ze mną jest taki, to ci każdy z moich bliskich potwierdzi, i albo kochasz, albo mnie nienawidzisz.
No i dobrze, no tacy ludzie są pożądani jak najbardziej. Ja ci dziękuję za rozmowę, miło było cię poznać i obyśmy cię zobaczyli szybko w klatce z którejś z federacji.
Dziękuję. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że po wakacjach wejdę, ale wejdę w formie życia.
No i super, tego ci życzę. Wielkie dzięki.
Dziękuję. Do następnego.
Do następnego.